Hej, witamy wszystkich bardzo serdecznie po długiej nieobecności. Tak, dzisiaj pokażę wam nasze prezenty na Dzień Dziecka. Tak, no to zacznijmy już. Właśnie te konie, które wcześniej przyjechały w paczce, to one były na Dzień Dziecka. Tak, przypominam wam, jego imię to był Saturn, a to Wanilia. Tak, to oni byli na Dzień Dziecka. Oni wcześniej przyjechali. Tak. Plus jeszcze na Dzień Dziecka, która przybyła nowa, to jest ta klacz Waszich Kelly, czy coś takiego, nie wiem. Przepraszam, jeżeli źle to wymawiam. Ona się będzie nazywać Gaja. Tak. Plus jeszcze tutaj wilczek arktyczny, śliczny. Ona się nazywa Snowy. No i jeszcze tutaj następne rzeczy. To ona też była.
To Diabelina.
Tak, Diabelina. Ona też dostaliśmy ją z dziecka.
Dziecko. Przypominam imię. Anna Diabelina, Anloki.
Lucky.
Taki.
Tak, to jest ogier hanowerski.
Dostaliśmy też na Dzień Dziecka.
I będzie się nazywał...
I nazywa się
Będzie się nazywał... Jak on się nazywał właśnie? On się będzie nazywał... Kurczę, no. Jak on się będzie nazywał? Nie wiemy. Napiszę wam później może w komentarzu, albo później się przypomni. I jeszcze coś jedno.
jeszcze wilk najedzony. Trafię tak.
Jest fajny, śliczny.
Fajny.
O, przypomniało mi się. To będzie Olimp. Ogier hanowerski Olimp. Tak, no to były nasze wszystkie na Dzień Dziecka.
Ale. Jeszcze dwa, dużo.
<laughs> Trochę i dużo. No, sporo jest. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem.
7.
Tak, siedem. Nie liczę człowieka. No, trochę spóźniony filmik.
Z człowiekiem to 8.
Tak. Trochę spóźniony to jest filmik, ale tam przepraszam bardzo, nie mieliśmy czasu.
No.
Jak chcecie, to możemy wam nagrywać nowy serial taki pod tytułem The Best. I tam będziemy mówić najlepsze, to znaczy konie tygodnia, nie wiem, jakieś jedzenie tygodnia, picie tygodnia, no i takie wiecie, takie sobie.
Koniec tygodnia. Różne rzeczy tygodnia.
Tak. No to chyba się z wami już żegnamy.
Pa.
Pa, pa!
Pa, pa.